Witam, witam. Ogólnie dla wszystkich informacji, bo już się pytacie, jak mogę namierzyć numer IP waszych komputerów, ten. Wystarczy, że mam program, który ja mogę sobie na przykład stronę Antyfani Tigera wziąć, skopiować, wkleić i pokazuje mi się wszystkie numery IP z jakiej lokalizacji. To jest proste jak nie wiem co. Chyba prostsze niż pierdolenie się, to? No właśnie, pytacie się. Macie czas do 18. Ja nie żartuję już. Żarty się skończyły ze mną. Haker Bonzo powrócił na swoje tory. Po pierwsze, jakbyście trochę mieli pojęcie z informatyki i hakerstwie troszkę na ten temat, wystarczy, jest taki program, nie mogę wam ujawnić, bo to jest tajemnica, bo ja sam osobiście tworzyłem, już dawno tworzyłem, że kupiłem sobie stronę, na przykład Antyfani, Tigera, czy stronę inną, wklejam w ten program, pokazuje mi się lokalizację numer IP tych ludzi, którzy są na tych stronach. Jako admin, jako ci, co komentują, wszystkie dane zaczynam mieć, pobieram sobie. To jest taka informacja do was, żebyście nie zdziwili się, bo pytacie się, skąd mogę mieć namierzyć numer IP. No, trochę trzeba mieć pojęcia. Macie czas do 18, bo jak nie, 21 atakuje wam sprzęty, czyli laptopy, komputery, telefony i inne rzeczy, czyli tablety. A z telefonem to jest też bardzo łatwe namierzenie, bo ja tu wystarczy, że wejdę sobie na telefon, mam aplikację też przeze mnie stworzone, że ja wystarczy, że ja mogę sobie wziąć, skopiować stronę i inne rzeczy i już mi się pokazują poszczególnie numer IP, co i jak, skąd jesteście, jakie dane osobowe, wszystko. Wszystko mi pokaże. I ujawnię to. Jak nie przeprosicie do godziny 18. Jak nie będzie tego, o 21 zaczynam start robić. I nie będzie pierdolenie się to, że a przez sorry, takie, sorry, już było czas do 18, nie zrobicie. To będzie ujawnianie waszych danych osobowych. Nie jest tak, że będziecie tutaj w chuja grać. Krótki temat. Ja z wami się nie będę już jebać.
Chcieliście wojnę. Bonzo Haker powrócił na swoje tory i zacznie z wami porządek robić. Wreszcie może cały świat i internet wreszcie się dowie, jakie macie dane osobowe, numer IP, skąd jesteście, jakie macie pliki na kompa, czy na telefona, czy laptopa, czy tableta, wszystko będzie. I będę to udostępniał. Mnie to gówno już kurwa obchodzi. Co z tym zrobicie? Cały świat się dowie i dopiero będą jajca. Macie czas do 18. Nie zrobicie, startuję i zakończy się pierdolenie o szczepienie. Ze mną można było fuja nie robić. Zemsta jest słodziutka. Bęc.